Zajmijmy się dziś jedną z najbardziej fascynujących i, nie ma co ukrywać, skomplikowanych postaci w całej polskiej literaturze. Mowa oczywiście o bohaterze Dziadów Adama Mickiewicza. Prześledzimy jego niesamowitą drogę. Od nieszczęśliwie zakochanego młodzieńca do symbolu walki o wolność narodu.
Wszystko zaczyna się od Gustawa. Poznajemy go jako, no cóż, podręcznikowego bohatera romantycznego. Jest kimś, kto patrzy na świat przez okulary przeczytanych książek. To sprawia, że jego miłość jest totalnie wyidealizowana, pełna dramatyzmu i jak się za chwilę okaże skazana na tragiczną porażkę. Ale uwaga, historia Gustawa to nie jest po prostu opowieść o złamanym sercu. To tak naprawdę dopiero preludium. Ta prawdziwa, najbardziej radykalna przemiana dokonuje się w zupełnie innym miejscu, w ciemnościach więziennej celi.
I właśnie tam, uwięziony przez carskie władze, Gustaw przechodzi potężny wewnętrzny wstrząs. To jest moment symbolicznej śmierci jego starego ja. Koniec tego skupionego na sobie, zakochanego romantyka.
A ten moment jest absolutnie kluczowy. Zobaczmy. Zwykłym kawałkiem węgla na ścianie celi Gustaw dosłownie ogłasza własną śmierć. I z tych popiołów, z tego, co zostało po romantycznym kochanku, narodził się Konrad. Już nie kochanek, a bojownik o sprawę narodową.
To jest właśnie ta fundamentalna zmiana, o której mówimy. Cierpienie przestaje być sprawą osobistą, a staje się cierpieniem za cały naród, za miliony. Ten egocentryczny, skupiony na sobie romantyk ostatecznie umiera, a na jego miejscu pojawia się patriota, który jest gotowy poświęcić absolutnie wszystko dla ojczyzny.
No dobrze, ale z nowym imieniem przychodzi też zupełnie nowa, niezwykle potężna idea, która od teraz będzie definiować Konrada, a jest nią prometeizm. Warto sobie przypomnieć mit o Prometeuszu, tym, który wbrew woli bogów wykradł dla ludzi ogień. Konrad jest do niego bardzo podobny. Jest gotów poświęcić wszystko i rzucić wyzwanie największej sile, jaką można sobie wyobrazić, samemu Bogu, żeby tylko zawalczyć o wolność Polski.
Ale bunt Konrada ma jeszcze jedno, bardzo ważne źródło inspiracji, a jest nim inna wielka ikona epoki romantyzmu, Lord Byron.
Dla Mickiewicza byronizm to nie była jakaś literacka poza. O nie. To była idea, że poeta nie może po prostu stać z boku i pisać wiersze. Musi żyć tym, o czym pisze. Musi być człowiekiem czynu, a nie tylko słowa.
I co jest w tym wszystkim najciekawsze, to że sam Mickiewicz doskonale widział to połączenie. Dostrzegał w postawie byronicznej ten sam pierwiastek, co w micie o Prometeuszu. Widział w obu postaciach szlachetnych buntowników, którzy są gotowi złamać wszelkie zasady w imię jakiegoś wyższego dobra.
I właśnie ta wybuchowa mieszanka, bunt w stylu Prometeusza i postawa Byrona, prowadzi nas prosto do absolutnego serca całego dramatu, do sceny, którą znamy jako wielką improwizację.
To jest ten moment, kiedy Konrad sam w swojej celi, napędzany poczuciem własnej poetyckiej mocy, stawia się na równi z samym Stwórcą i żąda od niego boskiej władzy, władzy nad duszami.
Zaczyna od deklaracji własnej, niemal boskiej wielkości. W swoim mniemaniu jako poeta wieszcz ma moc równą Stwórcy. To jest absolutny szczyt pychy.
Ale zaraz potem idzie o krok dalej. Utożsamia się z całym uciśnionym narodem. Przekonuje, że jego osobiste cierpienie jest tak naprawdę cierpieniem milionów Polaków.
I w końcu pada to ostateczne żądanie. Chce przejąć rząd dusz, aby poprowadzić naród do wolności. Wierzy, że wie lepiej od Boga, jak to zrobić. To jest postawienie się w roli Zbawiciela.
Jego wyzwanie sięga samego szczytu bluźnierstwa, kiedy jest o krok od nazwania Boga carem, czyli największym wrogiem i opresorem Polski. W tym momencie pada na ziemię pokonany. Ale co ciekawe, nie przez Boga, ale przez własną, niewyobrażalną pychę.
No właśnie, ale czy ten buntowniczy, pełen pychy zryw Konrada to jedyna możliwa droga? Otóż Mickiewicz pokazuje, że nie. Wprowadza pewną alternatywę, którą uosabia zupełnie inna postać.
Tę drugą drogę reprezentuje pokorny ksiądz Piotr, a jego propozycja to mesjanizm. To jest ścieżka oparta na wierze, cierpliwości i pokorze, czyli dokładne przeciwieństwo buntu Konrada.
Zobaczmy, jak bardzo te dwie wizje się od siebie różnią. Mamy więc prometeizm Konrada oparty na pysze, na indywidualnym buncie przeciwko Bogu, którego obwinia się o całe zło, a z drugiej strony jest mesjanizm księdza Piotra, czyli pokora, wiara w ostateczną boską sprawiedliwość i inspiracja ofiarą Chrystusa. To są dwie kompletnie różne drogi do zbawienia narodu.
I to wszystko prowadzi nas do takiego fundamentalnego pytania. Czy ten tytaniczny bunt Konrada był tylko i wyłącznie aktem pychy, tragiczną porażką jego wielkiego ego? A może jednak jego gotowość, by zakwestionować absolutnie wszystko, nawet samego Boga, była jakimś niezbędnym, chociaż bolesnym krokiem w walce o wolność? Ta niejednoznaczność właśnie sprawia, że ta postać jest tak fascynująca do dzisiaj.